Już się trochę pokręciłem po tym złomie, więc może zaczniemy z takiego miejsca. Dużo złomu takiego, bym powiedział, raczej prywatnego z warsztatu. Kluczyk, nawet niezły. No takie różności typowe, nie chcę powiedzieć, że sprzątanie po dziadku, ale no troszkę tak to wygląda. O, oj. Koszyczek do dyfra. O! F S O. O, to będzie pewnie duży Fiat. No, także... No, tutaj jestem z drugiej strony. Jak wiecie, lubię tu czasami od ogrodzenia zajść. Zobaczyć, czy coś spadło, czy nie spadło, bo czasami to, wiecie, no nie wszystko spadnie do przodu, niekiedy coś fajnego i do tyłu spadnie, jak chłopaki podgarniają, więc zawsze uważam, że warto tu, <laughs> warto tu zajrzeć, ale... Ha, ale chyba nie dziś akurat. No, chyba dziś to same śmieci są, jak tak patrzę. No nic. Idziemy tam od przodu zobaczyć. Może nie całkowicie od przodu, ale zobaczymy, co tutaj będzie. Albo in... O! Co to jest? Coś do kart? Takich, wiecie, bankomatowych? Coś tu tak... O, może tak być. Chociaż... Dobra. A, nieważne. Co tu mamy jeszcze ciekawego? Albo... To do tworzenia. Klocek. A. Do tworzenia bardziej i jakieś drobne narzędzia. Nic jakoś tak bardzo ten. Młotek, blachy. A. A to? Co to jest? Tutaj jest jakiś naciąg. Jakby na pasek. Co to będzie za coś? Patrz, tu się coś naciąga, tu się coś popuszcza, tu jest ten. Nie mam pojęcia, ale, ale za to krańcówki fajne. Jedna krańcówka, druga krańcówka. To w sumie kiedyś szukałem krańcówek, nie było, a teraz... Ale zawsze tak jest. Jak nie potrzeba, to się znajdzie. No, także...
Także, także tego. Tutaj nie widzę nic bardzo ciekawego. <clears throat> Przejdziemy sobie dalej, jak się nie zabijemy. Widzicie, raz jest tak, raz jest tak. Nie chcę zawsze pokazywać, że jest super ekstra, bo nie zawsze jest super ekstra. Chciał, chcę zawsze pokazywać takie, wiecie, bardziej realne te złomowiska niż takie, wiecie, że same wylatują, nie wiem co. Nie wiem co. <laughs> Tylko są też takie, wiecie, no, słabsze dni, czy tam nawet tygodnie niekiedy. Jak nie ma towaru, nie ma złomu. No taki jest urok, no wiecie, no ja, ja tam, tak jak mówiłem wiele razy, ja tam już chodzę bardziej. Tutaj może takie etykieta zastępcza? Co to jest? Jakby z jakichś darów czy coś, nie wiem. Ciężko powiedzieć. A, tu trochę ciekawie. Może będzie trochę ciekawiej. A może nie będzie. No cóż. Tak jak zacząłem, no staram się wam pokazywać takie, wiecie, naprawdę fajne miejsca, a nie tylko, znaczy realne miejsca, a nie tylko takie, wiecie, odrealnione wszystko, tylko ile się mogę, ile staram się, to tak, żebyście widzieli, że niekiedy są fajne rzeczy. Nawet te siatki głupie, co są przede mną, zbrojeniowe, bardzo przydatne rzeczy. A niekiedy po prostu nie ma nic przydatnego i same śmieci, albo stare skrzynki. Czy tam szafki puste. Kto by się tego spodziewał. No. Także tego. No, tu też puste. Tutaj jest trochę rzeczy. Jakiś encoder. Drugi encoder. Ten taki większy. Tu jest trzeci. Pod tym talerzem tutaj trochę automatyki. Tak jak widzicie. No, może bardziej, raczej bardziej jako ciekawostki. Chociaż tutaj jest jakiś układ pomiarowy, chyba z trzema, nie wiem, czujnikami. Nie wiem, co to za sondy są dokładnie. Fajne potencjometry regulacyjne małe. O, to też wiecie, raczej jako ciekawostka. No chyba, żeby ktoś trafił, prawda? No to wtedy wiadomo, że mu się to piłka, wiadomo, że mu się to uda. A kończąc wątek Strasznie mi zależało zawsze, zawsze, żeby pokazywać, wiecie, tylko się nie zabić, pokazywać zawsze, jak wygląda naprawdę ten złom, bo niekiedy jest dużo złomu, ale mało ciekawych rzeczy, a niekiedy jest, wiecie, mało złomu, a trafi się, no wiecie, taką perełkę w kolebie, tak? Bo czasami też tak bywa. Póki co na razie, no dzisiaj, no, tak jak widzicie, no, nic bardzo ciekawego, tylko że powtórzę się po raz kolejny, no zawsze mi zależało, jak kręciłem, żeby wam pokazać taką stuprocentową prawdę, a nie tak, że tu nagle wyciągam nie wiadomo same, same złotka jedno za drugim. No. Tutaj może ciekawsza rzecz, jakiś kompresor. Nie wiem, czy robiony, czy nie robiony. Lodówka, jakiś tam. Wygląda trochę za ładnie, jakby był taka samoróbka. Więc nie wiem, może to jest jakieś próż... O, może być też jakaś próżnia, coś takiego. Ciężko mi dokładnie powiedzieć. O, nawet wskaźnik oleju jest. Pięknie. Ale co to? W pojemnikach kanister piętnaście litrów z rączką i z tym do nalewania. Ładnie pomalowany. Jakaś skrzynka. Ona chyba kiedyś była, chociaż nie wiem, czy to ta, czy nie ta sama, ale podobnej jakości, że tak powiem, czyli nic współczesnego, tylko coś... Patrzcie, jakie to grube, jakie to solidne. Nic współczesnego, tylko widać, że to jest stara taka, no... No, nawet po masie czuć, że taka stara, dobra, warsztatowa skrzynka. No. Dopadłem jakieś wiadro, nakrętki, magnes? Magnes? No co on taki niemrawy ten magnes? Nie wiem. No, nakrętki, podkładki, trochę śrub. Wydaje mi się, że to B... O, tu. Wydaje mi się, że to będą nierdzewki. I to chyba są nierdzewki. Dobra, mniejsza o to. Kontenery. Jeden. No, bez szału. Drugi. O, też bez szału. Trzeci. <laughs> O kurna. Trochę czasu minęło, to sobie to przejdę. Może a nuż widelec, że tak powiem, będzie coś ciekawego. Jakieś coś przyjedzie, coś dojedzie, coś się trafi. Ale jakoś takoś, jakoś takoś. Dzisiejszy odcinek będzie chyba też bez żadnego skarbu. Póki jak na razie.
Fajna ten, roleta. Bo to jest kabina suwnicy. Nie wiem, czy zauważyliście. Przynajmniej tak to wygląda, tam jakiegoś dźwigu. Wypałki. To wszystko grube, gruby, gruby, gruby. Gruby jakiś stempel. Tutaj nic. Tutaj nic. Tutaj. Tu w sumie też nic jakoś tak mega, mega bardzo ciekawego. Jeszcze się przyjrzę bliżej, ale... Ale no nic. No widzicie, nawet gruby jakoś tak nie zaskoczył dzisiaj. A szkoda. No ale chyba, że wiecie, chyba, że ktoś potrzebuje szafki. Ale jest też pusta szafka. No, także, no tak jak wam mówiłem od początku w środku, że towaru dużo, ale dzisiaj nie, nie poszedł w jakość. A szkoda, no ale mówi się trudno, żyje się dalej. Dobra, e, chyba nie przedłużam. Jakby nic nie było w następnej scenie, to dziękuję za dzisiaj i widzimy się w kolejnym odcinku. A jak się coś trafi, to no to, no to zaraz zobaczymy, ale chyba dzisiaj nic z tych ciekawych rzeczy nie będzie. No nic, także nie, nie przedłużając, dziękuję za dzisiaj. Trzymajcie się. Czołem.